Arletka właśnie robi naleśniczki, ale jakieś takie niekształtne, co? Coś się z nimi dzieje nie tak.
Bo resztówka ciasta była, wiesz?
Aha.
I tak już wyszło.
To dla dzieciaków rano, właśnie za chwilę idą do szkoły, znaczy o, Wiktor idzie do szkoły i Areta na szybko idą, no ale to już niedługo, już niedługo Oliwka też dołączy do szkoły, tak więc będziemy, Areta będzie miała dużo wolności.
Nie, to dobre czasy nie nadeszły, że idą.
Zwariujesz, nie? Jak <laughs> nie będą chodzić do szkoły. Dobra, idę do pracy, bo jest dosłownie chwilę przed godziną ósmą.
No leć, bo zaraz się spóźnisz, Adam.
No kurde, nawet mi tego nie mów. Czas iść do pracy, samochód odpalony już, Areta sobie go odpaliła przed chwilką, zobaczcie. Znowu zamarznięte, ale nie jest jakoś tak szczególnie zimno. Ogólnie znowu około dwóch stopni na plusie, ale gdzieś tam ee, przymrozek chwycił kałużę, niezamarznięte. Piękny wschodzik słońca. No i co, idę do pracy. Miałem jeden alarm, ale e, na krótko po zaśnięciu przed godziną dwunastą, była chyba dwudziesta trzecia trzydzieści, coś takiego. Tak więc jakoś super zadowolony nie byłem. No i później było ciężko bardzo zasnąć, bo jak wyszedłem sobie w krótkim rękawku, akurat to było na tej farmie, na której mieszkamy, no to e, później naprawdę jest bardzo ciężko mi zasnąć, nie wiem czemu. Znaczy, no nie wiem czemu. No jak wychodzi się na taki ziąb, to jest bardzo ciężko. Później już się człowiek rozbudzi i koniec. Tak, dzisiaj miało być łapanie koło kolejny, ko, pozostałych dwóch kurników e, i zostało kancelowane z jakiegoś powodu, jeszcze nie wiem z jakiego. Ale później wieczorem szef napisał na naszej grupie, że, że nie ma łapania, tak więc nie wiem, coś się musiało stać. E, przeważnie takie rzeczy powoduje e, awaria na farmie. Ja tutaj dzisiaj będę miał trochę pracy i już widzę, że mam mały fuck up. E, ogólnie dowieźli mi kolejną porcję papieru, który idzie do suszarni, ale wyrzucili to w takim miejscu, że będę miał problem się z tym jakoś tutaj zawinąć. Już wam pokazuję, o co chodzi. Były wczoraj dwie dostawy, no teraz mi tą walnęli tutaj i nie wiem, no będę musiał to po prostu podepchać gdzieś. Zaraz wezmę łyżkę, podepcham to na taką kubkę. Wczoraj zrobiłem już połowę tego. Zaraz wam pokażę, ile tego zostało. Tutaj traktor, wszystko jest gotowe. Ech, to też tak wczoraj trochę rozsypałem, żeby było porówno. Jeszcze, jeszcze czego mi brakuje, to żeby teraz przyjechała dostawa wirów. To będę musiał traktor rozstawiać. O, tutaj nam się suszy jeszcze papier. Ja go wczoraj do połowy zrobiłem, no ale później jeszcze na koniec postanowiłem, że go tak rozpłaszczę, żeby sobie dosechł, bo jak widzicie ma jeszcze takie mokre, mokre tam miejsca gdzieś. Tak więc co, ja się będę zabierał, idę po klucze, odpalam traktor, odpalam J C B, muszę to uprzątnąć, bo widzicie, tutaj teraz nie mam przerwy, nie? Żeby sobie e, spokojnie jakoś wjeżdżać. Muszę sobie wziąć, muszę sobie zrobić e, przerwę, żeby móc pracować. Szukam kluczy.
No, tak więc szkoda, że łapanie był, zostało przełożone, bo to znaczy tylko tyle, że będzie pewnie jutro rano. A przed piątkiem, jutro piątek, a w piątek takie coś to nigdy nic dobrego. Zapalimy sobie światło, klucze, jedne, drugie, wszystko mamy. No i dobra, ja zasuwam, widzę się z wami za niedługo. Jeszcze na szybko wam pokażę, że to dobra wykluczyć. Za każdym razem jak zacząłem film mówię dobra. Eee, na szybko wam pokażę, co teraz będzie się działo, czyli co biorę papier z tego e, bunkra, przerabiam, wrzucam na przyczepę i wiozę na inną farmę. Później muszę tutaj ten mokry papier, zobaczymy, on jest mokry. Ta pierwsza dostawa była bardzo mokra, ten już taki nie jest, nie da się go wycisnąć, woda z niego nie leci. Ten papier wrzucam do suszarni, jeszcze muszę się dowiedzieć dokładnie ile ciężarówek, bo tutaj są trzy, a wcześniej były cztery, więc albo już zostaną na trzech, albo jeszcze domówią jedną. Muszę to wiedzieć, żeby wiedzieć jak rozłożyć, na jakiej wysokości rozłożyć ten towar. Dobra, ja się zabieram do pracy, widzę się z wami za jakąś chwilę. Jedziemy, <laughs> znowu powiedziałem to słowo, jedziemy z ostatnią przyczepą. Tutaj mamy ostatnią przyczepę, jedziemy to wykiprować. A później ten traktor musimy zostawić na tamtej farmie, więc będę musiał się przejść przez pole. No ale parę kroczków nie zaszkodzi. Pogoda piękna, ogólnie jest bardzo ciepło. <laughs> Szczególnie w traktorze i w J C B. Mimo że mam wyłączone ogrzewanie, to jest naprawdę e, cieplutko. Przez te szyby jednak daje. A temperatura na zewnątrz nawet nie wiem. A później sprawdzimy. Ale obstawiam, że gdzieś pod dwanaście czternaście stopni dzisiaj podejdzie. Tak więc całkiem milusio. Dzisiaj już troszeczkę więcej chmurek. A, w ogóle e, dzisiaj jadę też odebrać pszczoły. E, ktoś znalazł w pniu pszczoły, ja tutaj gdzieś wam postaram się dołączyć wideo, e, które dostałem. Po prostu pszczoły zimowały w pniu i ktoś ten, e, ktoś to drzewo ściął i okazało się, że w środku są pszczoły. Zgłosił się do mnie, no i dzisiaj po pracy jadę to nagrać. Tak więc zobaczycie to pewnie w przyszłym odcinku, pewnie jutro. Sporo pracy jeszcze dzisiaj zostało, tak naprawdę za chwilę mamy godzinę dwunastą, tak więc ja wysypię pewnie tą przyczepę. E, no i przejdziemy się przez pole, no i obiad. Już jesteśmy na placu, zaraz sobie tam cofnę do środka i zrobione. Jestem w środku, powiem wam, że łatwo nie jest. Przede wszystkim dlatego, że jakby nie mamy już tam miejsca i e, ja tutaj jakby nie mogę dojechać za bardzo do tyłu i przyczepa, jak podniosę, to zawali mi w dach. O, to jest maksimum, jakie mogę zrobić. Tak więc wysypię tyle, ile mogę i będę musiał wrócić z tym na farmę e, i wysypać resztkę, żeby po prostu muszę unieść przyczepę całkowicie do góry. Tutaj niestety takiej możliwości nie będę miał. Włożymy sobie teraz drzwi z tyłu.
No i zobaczymy, ile nam się uda wysypać, ale podejrzewam, podejrzewam, że całkiem sporo w tej przyczepie niestety zostanie. Dobra, już muszę uważać, bo tam jestem bardzo blisko. Bardzo blisko. Trzeba ją trochę poszarpać, to jedyne wyjście. Widzicie? Ktoś tu już zawalił, nie wiem czy widzicie. Mm, tutaj, to nie ja. <laughs> To nie ja. Ale muszę już teraz troszeczkę zniżyć. I spróbujemy znowu. Ja obstawiam, że jeszcze sporo zostało w przyczepie. Wiem, że niektórzy słuchają moich em, filmów. Nie oglądają, tylko słuchają, tak więc ten odcinek może się dla nich wydać dość nieatrakcyjny. Idziemy zobaczyć, co tam mamy w środku w tej przyczepie, co nam zostało. Czy jest to taka akceptowalna ilość, czy, czy raczej za dużo i będziemy jeszcze próbowali jakoś to inaczej tutaj wysypać. Nie, będziemy musieli jeszcze inaczej. Tutaj jest prawie pół przyczepy. <laughs> Tak więc teraz mój plan jest, żeby wjechać tam. Tam mamy jeszcze taką przerwę. No i spróbujemy to tam wysypać. Ja jeszcze może się tutaj trochę pobujam. E, tutaj widzicie, na górze już jest... No już jestem blisko, jak podjadę te trzydzieści centymetrów do przodu, to walnę. Ale spróbujemy mimo wszystko obniżyć trochę i zobaczymy. A, nic nie widzę, żeby się wysypywało. Podejdźmy do tyłu. Nie, to już nic nie daje. Dobra, ja sobie muszę wjechać, postarać się wjechać tutaj. Albo jeszcze bardziej tam, chyba tam. Tam będę miał troszeczkę więcej pola manewru, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, udało mi się taki manewr zrobić. Przyczepa lekko przechylona, ale nie powinna się przewrócić. Ale myślę, że to będzie już ostateczne. Tylko mam nadzieję, podjadę trochę do przodu, żebym tam z drzwiami nie zawalił. Dobra, tutaj jesteśmy. O, teraz słyszę, że leci. Słyszycie? Widzicie? Sporo nam wyleciało. Muszę obniżyć przyczepę niestety, bo już zahaczymy. I znowu trochę pohamujemy. Pobujamy. O. Tylko to nam zostało. Bujanie. I do tyłu.
Coś czuję, że za dużo wciąż zostało, ale, ale sprawdzimy. Pójdźmy zobaczyć. Chwila prawdy. A trochę wysypałem, więc nie może być aż też tak źle. Chyba. Kurde, no wciąż dużo. Eee, no widzicie, ja nie wiem, czemu to tak się trzyma. To nie jest ani mokre, ani nic. Powierzchnia jest śliska, więc powinno fajnie odpadać, a nie chcę. Tam już widzicie na górze, jak to wygląda. No to tam już nie mogę podjechać nawet centymetra. No jeszcze trochę pohamuję i ostatnią opcją, jaką będę próbował, będzie wysypać, będę próbował to wysypać tutaj. I chyba teraz to zrobię tak naprawdę. Dobra, tak dużo nie zostało, podjąłem decyzję, że <laughs> wracamy. Wysypiemy to po prostu na nasz plac i tyle. I to trafi ponownie jakby do suszarni z tamtymi mokrymi, z tym mok- z tą mokrą ściółką. A mamy to wysypane, ja już jestem z powrotem, wysypałem resztę tam na nasz plac. Yy, no i tak to zostawimy, zamykam drzwi i się stąd zwijamy. Tutaj dzisiaj chciałem się też odnieść do yy, komentarzy, które zostawia, zosta, zostawił, zostawiło w sumie dwóch oglądających mój kanał. Yy, I chciałem się odnieść do pierwszego z nich, ja tutaj dzisiaj przypnę. Już nie będę teraz czytał z treści, treści, bo też nie za bardzo mam jak. No ale ogólnie tam kolega napisał, że no pracuje u cwaniaka, e, no i że nie powinien, e, nie powinniśmy zarywać nocki, że powinni być zatrudnieni mechanicy na farmie. To tak nie działa. To tak nie działa na żadnej z tego typu farm. Przeważnie to działa jeszcze gorzej. Na przykład tych dwóch menadżerów, których tutaj mamy, e, u nich to wygląda... Ja na przykład robię dwa alarmy w tygodniu, e, no i każdy tam po ileś dni w tygodniu robi po prostu, nie? E, oni wcześniej mieli tak, że robili po sześć siedem dni w tygodniu i nikt ich z tego nie wyręczał. Jak to działa? Jeżeli ja mam w nocy e, alarmy, to ja mam prawo do tego, żeby przyjść na drugi dzień później do pracy. Jakby z tym nie ma większego problemu. Ja mam nadzieję, że mnie słychać, bo wiatr strasznie wieje, a ja właśnie idę polem do domku. E, tak więc nie ma z tym problemu. Tak więc jest to, jest to męczące. Tutaj muszę przyznać, że jest to męczące, czasami nawet bardzo, bo to zwykle wygląda tak, że ja i tak nie zasnę po pracy. Nie zasnę po pracy i tak się nie wyśpię. Kurde, idę pod to słońce. <laughs> Nie będzie widać za bardzo, ale chyba ważniejsza jest, ważniejsza jest treść tego, co powiem. E, zatrudnienie mechaników, no to po prostu nie wchodzi w grę, nikt się na to nie zgodzi. E, my te alarmy mamy, mieszkając też na miejscu. Teraz wyobraź sobie, że mechanicy mają dojeżdżać, nie wiem, godzinę, no bo teraz jaka jest szansa, że znajdą jakichś mechaników, czy kogokolwiek, kto będzie w stanie dojechać tutaj na farmę bardzo szybko. I teraz co? Następna rzecz, to mechanik niestety musiałby z nami popracować najpierw z rok, żeby wiedzieć, jak e, działać w czasie tych alarmów, co robić. Bo tutaj nie wystarczy być mechanikiem, tutaj trzeba naprawdę Znać te kurczaki, wiedzieć, co się dzieje. E, Nieraz są takie sytuacje, że przychodzisz, wszystko już jest niby ogarnięte, a tam jeden bezpieczniczek idzie sobie i C O dwa, e, dwutlenek węgla sobie podskakuje powoli do góry. I musisz się dobrze przyjrzeć, musisz wszystko e, zauważyć właśnie do tego, po to, żeby nie okazało się, że te kurczaki się parę godzin później wszystkie uduszą. I takie sytuacje już się w ogóle, ja jakieś wam o nich opowiem, zdarzyły dwa razy, dwukrotnie na, na tej farmie. Doświadczonemu, doświadczonemu menadżerowi, tak więc no, nie wchodzi to kompletnie w grę. Mechanik będzie dobry w naprawianiu jakichś rzeczy, ale przyjdzie i w niektórych sytuacjach nie będzie miał kompletnie pojęcia, co zrobić. Eee, ja myślę, że no jest to, jest to męczące. Czy jest to wyzysk? Nie, bo my tu jednak mamy chyba lepiej płacone niż większość. Na pewno jesteśmy gdzieś tam u góry, jeśli chodzi o te zarobki na farmach. One naprawdę tutaj na tej farmie są całkiem dobre. Jest coś za coś, no bo jednak musimy, e, mamy tych alarmów sporo. Czasami wcale, na przykład są takie noce, że e, tygodnie nawet, że nie ma ich w ogóle. E, zdarza się to rzadko, ale tak czasami bywa. Następny komentarz to e, trzech pracowników, od którego zależy bogactwo szefa, puścić szefa, z, e, puścić gościa z torbami. No to tak nie działa, nie działa. Nie ma ludzi niezastąpionych, uwierzcie mi. E, tu tak już wcześniej było. Kiedyś tak było, że było dwóch pracowników, zwolnił się jeden, ich jak, jakoś po miesiącu chyba drugi. E, to po prostu szefowie, szefowie prowadzili farmę. E, na drugi dzień wystawili, e, że szukają kogoś do pracy. No i na trzeci dzień już byli pierwsi chętni, tak więc to nie jest takie, wiecie, że każdy jest po prostu, każdego da się zastąpić. Wiem, że później wdrażanie nowego pracownika trwa troszeczkę dłużej, ale te farmy są dość, dość do siebie podobne, więc nie trwa aż tak długo. Eee, jak menadżer dał radę pracować na jednej farmie, no to tutaj popracuje kilka miesięcy i będzie w stanie też prowadzić taką farmę, więc to nie jest jakiś wielki problem. Ja te na te komentarze odpowiadam nie jakoś złośliwie, tylko po prostu odpowiadam, no bo e, żebyście znali moją perspektywę. To nie jest takie, takie proste, jak się mogłoby wydawać. E, tak więc też zachęcam was do tego, żeby zostawiać takie komentarze, znaczy takie, no w ogóle jakieś komentarze, do których będę mógł się po prostu w przyszłości e, odnosić i wam na nie odpowiadać, w, nie może w postaci komentarza, ale właśnie w postaci takiego filmu. Wiem, że są tacy, którzy potrafią się na pięcie obrócić i po prostu rzucić pracę w jednym momencie. No ale to zależy też od sytuacji, jaką życiowej, jakie, jaką tą ludzie, ci ludzie mają. E, na przykład tak jak my tutaj, wiecie jak to wygląda u nas, jest ten domek i tak dalej. E, nie płacimy za nic, więc jest ciężej taką pracę rzucić. I to o wiele ciężej. Taka złota klatka, nie? E, więc no, No ja tak po prostu nie zrobię. Jeżeli pewnie gdzieś tam miałbym swój dom, to pewnie, no może już bym się zawinął do tego czasu. Tego nie wiem. Po prostu wraz z tym wszystkim odporność na, na, na to, czy się zwolnicie, czy nie zwolnicie, rośnie lub spada. No a tutaj jest dosyć dobry pakiet, dobrze zapłacona wypłata, plus właśnie zakwaterowanie, wszystkie rachunki, wszystko z głowy. No i jak sobie to wszystko przeliczycie, to czasami nawet jak macie bardzo złą nockę na alarmach i nawet jak gdybyście się czuli wykorzystywani momentami, to jesteście na drugi dzień ochłonąć i spokojnie, spokojnie iść dalej. I znam takich, co potrafią właśnie napięcie się zawinąć, rzucić pracę z dnia na dzień. Eee, I znam wśród nich takich, którym wyszło to na dobre, bo zmieniając bardzo szybko pracę, znaleźli wymarzoną pracę, a znam takich, którzy się miotają po prostu z pracy do pracy i, i im cały czas nie wychodzi. Eee, wiecie, nie ma takiej pracy, która by was nie wkurzyła. Każda praca w końcu, choćby to była najlepsza praca, znajdą się jakieś elementy, które, e, które będą nas wkurzały. My ludzie mamy w, na swojej naturze coś takiego, e, że po prostu sami będziemy sobie te problemy kreowali. E, my potrzebujemy problemów, my potrzebujemy się troszeczkę martwić i zawsze będziemy gdzieś to sami, będziemy nawet uwypuk- uwypuklali niektóre rzeczy właśnie po to, żeby z nimi później samemu walczyć. Tak więc tutaj jest, wiecie, bardzo, bardzo dużo punktów widzenia. Każdy ma swój. No, ale zapraszam Was do komentowania pod tym filmem. Eee, będę się odnosił do Waszych komentarzy. Idę właśnie na obiad. Właśnie walczę z moją jajecznicą. Co tam mamy dzisiaj? Kiełbaska, e, pieczarka i cebula.
Cebula i pieczarki.
I, i ile jajek? Cztery jajka? Cztery, nie?
Nie no, trzy ci dam.
Trzy? Aha, bo tak, bo jest dużo kiełbasy.
No bo kiełbasę masz, a ja ci dałam cztery, to nie zjadłeś ostatnio.
Ja ostatnio, ostatnio się trochę... Tak, dałem się trochę nabrać sam samemu, bo myślałem, że też trzy, cztery jajka, ale jak już jest więcej kiełbasy, powiedzmy pół kiełbasy wkrojone, no to już się tyle nie zje.
Ja ci całą wkroiłam.
Tutaj całą, no, ja tylko tak szczeliłem, że pół.
Nie widać, bo...
No, no nie widać tutaj w ogóle tej kiełbasy, nie? Tak znaczy widać, ale nie aż, nie, nie powiedziałbym, że jest to cała kiełbasa, no ale jednak jest.
No, ale całą wsadziłam. I nie podjadłam.
I nie podjadłaś? No, Reta pod kiełbasy nie podje akurat, nie? Ty, ty kiełbasy w ogóle nie jesz, nie?
No nie.
No, Reta jest, <laughs> absolutnie.
Absolutnie.
Jest taką oszukaną wegetarianką. Je mięso, ale nie wszystkie, nie w każdej postaci, nie, na przykład nie jest wieprzowi, nie jesz wieprzowiny, nie jesz wieprzowiny, ale jak już jest kabanos, to zjesz, nie?
Ja nie jestem wegetarianką. Tak, no dlatego ja nie jestem wegetarianką. Ja po prostu, po prostu mi niektóre mięsa nie smakują, no.
No ja wiem, że nie jesteś. Tak mówię. No. Ja lubię chyba każde.
Kiełbasa, czy jakiś stek, fuj.
Jedno mniej, drugie bardziej. Bo no, stek, stek jest super. Najlepsze jedzenie.
Kotlet schabowy, fuj.
Dobrze, przynajmniej nie mam, nie mam konkurencji, jeśli chodzi o steki. Nikt nie chce.
Jak golonkę robię, to cała dla ciebie.
No, golonka cała dla mnie, stek cały dla mnie.
Przynajmniej, nie? Żeby trzeba było kupić, nie?
Dzieciaki nie chcą.
Dawno nie jadłeś takiej golonek.
No, golonkę tak, golonkę bardzo chętnie. Golonkę właśnie taką na obiadek z musztardą bym sobie, ojej, zjadł, jak nie wiem. Mmm, wygląda smakowicie. Dobra, ja się zabieram do jedzenia. Nie mamy ogórków kiszonych, to jest jedyny minus, nie?
Nie ma właśnie takiej grzanki, no.
Dzisiaj robi zakupy? Nie, jutro robi zakupy.
No jutro.
Tak więc, dobra. Powrotem w pracy.
Wszystko ogarnięte, czyli wrzuciłem papier na suszarnię, zaraz włączymy. Idę ją włączyć. Tutaj już pięknie widać, jak ładnie nam zaczyna parować. Myślę, że będziemy musieli to z dwa razy przerzucić. Czyli pierwszy raz w przyszłym tygodniu i później za dwa tygodnie znowu i powinno być suche. Jeszcze tej, a propos jeszcze tej pracy, e, też pamiętajcie, że mój punkt widzenia jest troszeczkę inny. Ja wolę już przecierpieć w tej pracy, mimo że wiele rzeczy mi się nie podoba, wiele rzeczy mi się podoba. E, wolę przecierpieć w tej pracy i jak większość, e, albo mniejszość, nie wiem, no chyba większość z was wie, ja chcę pracować e, jakby sam dla siebie w którymś momencie. Czyli dla mnie jakby zmiana pracy w tym momencie nie wchodzi w grę, bo znowu gdzieś będę musiał się wdrażać i tak dalej. Ja wolę, żeby po prostu przetrwać tu troszeczkę dłużej i później przeskoczyć na swój własny biznes. Czy się uda, czy nie, ja na pewno spróbuję. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, ja będę kończyć. Eee... Już pracy za wiele nie zostało, jeszcze jakaś godzinka z hakiem. Zrobię kilka rzeczy eee, i to by było na tyle dzisiaj. Oglądajcie jutrzejszy odcinek, bo w nim będę, eee, będę, będę jechał po te pszczoły, tak więc myślę, że to będzie coś ciekawego. Trzymajcie się, subskrybujcie, do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, cześć!